Jesteśmy przed siedzibą Mistrzów Polski, Rakowa Częstochowa, a po domu popularnych medalików oprowadzi nas człowiek, który o tym klubie wie wszystko. Szef biura prasowego, rzecznik prasowy Rakowa, Michał Szprendorowicz.
Zaproszę Was do najważniejszego miejsca, jakie tutaj jest. Wbrew pozorom, nie zawsze to się zdarza, że w klubie piłkarskim najważniejsza jest sala gimnastyczna, no ale zobaczcie dlaczego, to Wam pokażę. To jest pomieszczenie, gdzie odbywa się praktycznie całe codzienne życie pierwszej drużyny, nie licząc szatni oczywiście. Tutaj jest miejsce na odprawy przedmeczowe, na odprawy pomeczowe, miejsce, gdzie jest siłownia, gdzie są treningi, rozciąganie, przygotowanie do meczów. Jest strefa chilloutu, gdzie jest telewizor. Tutaj się odbywają także posiłki drużyny. I tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent czasu, jaki spędza drużyna, spędza właśnie w tym pomieszczeniu. Ono jest odrestaurowane, bo tutaj kiedyś, jeszcze pamiętam, trzy lata temu wyglądało trochę gorzej. Teraz jest odmalowane też naszymi siłami, żeby tutaj zawodnikom przyjemniej się troszeczkę trenowało. No i tutaj tak naprawdę odbywa się bardzo wiele takich aktywności, które może nie są przeznaczone typowo pod salę gimnastyczną, no ale gdzieś musimy się pomieścić.
Mhm. Zobaczmy tą małą siłownię.
Dlaczego jest, dlaczego to wszystko dzieje się na sali gimnastycznej?
No nie, taka o.
No dlatego przede wszystkim, że mamy bardzo ograniczone warunki lokalowe i musieliśmy w największym pomieszczeniu w budynku klubowym po prostu upchnąć, tak nieładnie mówiąc, wiele rzeczy, które no może niekoniecznie kojarzą się z salą gimnastyczną, tak jak miejsce jedzenia posiłków, czy, czy miejsce...
Aha. Mhm. A gdzie oni jedzą?
No tutaj ustawiamy stoły po treningu, czy rano na śniadanie.
Aha.
Zawodnicy mają tutaj wspólne posiłki.
Czyli jak to wygląda? Jaki jest rytm, rytm dnia? Zawodnicy przyjeżdżają już na śniadanie. Na którą?
Tak, czasami to zależy od dnia, ale zazwyczaj ten rytm pracy tutaj jest wielogodzinny, to znaczy zawodnicy nie przyjeżdżają tylko na sam trening, zawodnicy przyjeżdżają na odprawy indywidualne, e, przyjeżdżają na rozmowy, taktyka, e, wiele takich rzeczy, które robią wspólnie z tym naszym rozbudowanym sztabem.
Mhm. Aha.
E, no i oprócz tego oczywiście są posiłki, które odbywają się właśnie tutaj.
Aha.
Posiłki polegają na tym, że przyjeżdża dostawca, który tutaj dba o dietę naszych zawodników, to też jest wszystko przemyślane. Tutaj to się właśnie odbywa na samym środku, są stoły i zawodnicy jedzą, potem to trzeba szybko uprzątnąć, bo chwilę później na przykład jest już odprawa całej drużyny i odprawa jest właśnie na tym dużym rzutniku, który, który jest po drugiej stronie.
Tam na tej, na, aha, na tym rzutniku.
Oczywiście są też pod sufitem przestrzenie magazynowe, różne inne miejsca, no bo po prostu musimy się gdzieś mieścić.
Aha.
Tak wygląda szatnia. No dzisiaj jest taki dzień, że może nie jest tutaj do końca jakiś wielki porządek, ale, ale tak to wygląda. Zawodnicy mają swoje, swoje szafki.
Po meczach bywa gorzej.
Tak, no szatnia, szatnia to jest specyficzne miejsce. Tutaj oczywiście wstęp mają przede wszystkim ludzie, którzy z tą szatnią są związani, czyli zawodnicy i trenerzy. No i tak to wygląda. Też dbamy o to, żeby każdy zawodnik czuł się w tym swoim zakątku, co jest myślę takim standardem, czuł się po prostu jak u siebie.
Ale widzę nie nazwiska, tylko pseudonimy, tak?
Tak, to zazwyczaj decydują zawodnicy, co chcą mieć napisane.
Aha.
Zostawiamy im taką, taką ewentualność, więc te pseudonimy e, zawsze są.
Tutaj już jesteśmy w miejscu, gdzie jest magazyn pierwszej drużyny. Możemy chyba wejść, tutaj nic się wielkiego nie, nie dzieje. Tak, dzisiaj jest pusto. Tutaj jest pralnia. Jak przejdziemy tutaj, może uda mi się zapalić światło, bo to jest najciekawsze miejsce.
A to są te słynne do kąpieli w lodowatej wodzie?
To jest dosyć ciekawe miejsce, bo to nie jest już część składowa tego budynku, który tutaj oryginalnie był. To jest dobudowane pomieszczenie, takie nazwijmy to kontenerowe.
Aha.
I tutaj odbywa się cała regeneracja pierwszej drużyny. I regeneracja w Rakowie to jest słowo niezwykle ważne. Wszystko to, co tutaj jest, jest kluczowe absolutnie, jeżeli gra się co trzy dni w europejskich pucharach, w lidze, w Pucharze Polski. Bez tego nie bylibyśmy w stanie funkcjonować. Tu są oczywiście wanny z zimną wodą, dosyć nowoczesny sprzęt, jest sauna, są jacuzzi. Często, jeżeli się tutaj nie mieścimy, bo to też nie jest jakieś bardzo przestronne pomieszczenie, to wykorzystujemy szatnię gości w dniach takich niemeczowych, mhm. żeby tam też porozstawiać dodatkowe wanny, żeby też piłkarze mogli w tej zimnej wodzie się zregenerować. To jest kostkarka do lodu, która wydaje takie bardzo specyficzne, tak, wydaje bardzo specyficzne dźwięki.
Kostkarka do lodu taka wielka. I ten lód jest tam do tej wody, do kąpieli.
I ten lód trafia właśnie do tej, do tej wody, nie do drinków, do napojów, tylko, tylko do wody.
Aha. Aha.
Jest oczywiście pralnia. To są pomieszczenia trenerów. Dział sportu, czyli w dużej mierze trenerzy analitycy i trenerzy bramkarzy. Tutaj jest pomieszczenie pierwszego trenera, które naprawdę też nie jest dosyć duże.
Trener.
A to jest pomieszczenie reszty sztabu i na tym koniec. Więcej pomieszczeń niestety nie mamy, dlatego jak odbywają się odprawy trenerów, zazwyczaj wykorzystywana do tego jest sala konferencyjna, która też jest dzisiaj pusta na szczęście.
Aha.
To jest też ciekawe pomieszczenie, nazwijmy je pomieszczeniem.
To.
To jest taka kabina wyciszona, dźwiękoszczelna, w której odbywają się różnego rodzaju spotkania, takie, które no, byłyby problematyczne, żeby gdzieś o czymś rozmawiać na zewnątrz.
A co, indywidualne trenera z zawodnikami na przykład?
Na przykład indywidualny trenera z zawodnikami, czasem korzysta z niego też prezes. Jak wejdzie się do środka, to jest to wygłuszone pomieszczenie, możesz, Piotrze, wejść.
Mhm. No.
Ja coś do ciebie będę mówił i nie słychać nic w środku.
Nic nie słychać.
Tak naprawdę na tym się to wszystko kończy, bo ta administracja Rakowa też nie jest rozbudowana i nie jest rozbudowana też właśnie z tego względu, że po prostu ludzie nie mieliby gdzie siedzieć.
Bardzo Ci dziękujemy za oprowadzenie nas po Waszym domu, pokazanie tego, jak to wygląda, gdzie wstępu no, kibice nie mają, dziennikarze też nie tak naprawdę. Jesteśmy wdzięczni i no cóż, no życzymy sukcesów. I przede wszystkim tego, żebyście wiosną grali nadal w europejskich pucharach już w Lidze Konfederacji.
Dziękuję, miło było Was gościć, zapraszam jak najczęściej.
Dziękujemy bardzo.